Cześć, nazywam się Ewa Lewańska, jestem radcą prawnym i w tym filmie chciałabym poruszyć bardzo ważny temat, jakim jest zawieranie umów przez internet. Czy umowa, którą strony zawierają za pomocą maila, nawet jeśli wysyłają sobie skany tej umowy w ramach załącznika do tego maila, czy zawsze będzie ważna? Na to pytanie często strony nie udzielają sobie odpowiedzi, nie zastanawiają się nad tym na samym początku współpracy, bo wtedy wszyscy chcemy się dogadać, nawiązać współpracę. Ale to pytanie pojawia się wówczas, kiedy dochodzi do jakiegoś sporu. I niestety kwestia tego, czy umowa jest ważna, czy nieważna, może nam znacząco wpłynąć na powiększenie się danego sporu i niekorzystne dla nas rozstrzygnięcie. W związku z tym postawmy sobie pytanie, które pada w tytule tego filmu. Kiedy umowa zawarta przez internet będzie ważna? Na początku powiem tak optymistycznie. Szereg umów w wielu sytuacjach możemy zawrzeć przez internet. Należy bowiem podkreślić, że dla mnóstwa umów ustawodawca nie wymaga od nas zachowania jakiejkolwiek formy. Możemy więc zawierać umowy na przykład ustnie, co oczywiście odradzam z uwagi na kwestie dowodowe. Możemy również w niektórych przypadkach zawierać umowy w tak zwanej formie dokumentowej. Na przykład artykuł siedemset dwadzieścia paragraf dwa Kodeksu Cywilnego wymaga dla umowy pożyczki, której wartość przekracza tysiąc złotych, zachowania właśnie formy dokumentowej. I tutaj takie moje ogólne stwierdzenie w odniesieniu do umów, które możemy zawrzeć ustnie i które możemy zawrzeć w formie dokumentowej, dopuszczalne będzie zawarcie ich przez internet. Czym jest jednak ta forma dokumentowa? Jest to oświadczenie woli złożone w formie dokumentu. Musi być przy tym jednak możliwe jednoznaczne ustalenie, kto dokładnie to oświadczenie woli złożył. Przez dokument z kolei rozumiemy każdy nośnik informacji pozwalający zapoznać się z jej treścią. Przykładowo, może być to wiadomość S M S, ponieważ wiemy, od kogo ją otrzymaliśmy, a dodatkowo treść tej wiadomości jest zapisana na naszym urządzeniu. Ponadto może być to również wiadomość e-mail, ponieważ znamy nadawcę tej wiadomości, a sama wiadomość jest zapisana na serwerze, a często również na urządzeniu nadawcy oraz odbiorcy tej wiadomości. Tutaj też taka jedna wskazówka. Pamiętajmy, żeby uważać na to, że nie każda wiadomość e-mail będzie spełniała wymogi formy dokumentowej. Zdarza się bowiem, że z danego adresu korzysta sporo osób, a dana wiadomość nie zostanie przez żadną z nich podpisana. Wówczas takie oświadczenie woli niestety nie spełnia wymogu formy dokumentowej.
Tutaj jeszcze taki mały bonus. W momencie, kiedy zaznaczamy jakiś checkbox, na przykład akceptując regulamin platformy internetowej, zakładając konto użytkownika czy konto klienta w ramach jakiegoś sklepu internetowego, również składamy oświadczenie woli w formie dokumentowej. Jakie więc umowy możemy zawierać ważnie przez internet? Przykładowo umowę o dzieło, umowę o świadczenie usług, umowę pożyczki, umowę sprzedaży ruchomości, umowę zamiany nieruchomości, a także umowę o udzielenie licencji niewyłącznej na korzystanie z programu komputerowego. Przy czym chodzi o licencję, nie o przeniesienie praw. Dlaczego tak to podkreślam? Otóż istnieją takie rodzaje umów, których nie możemy w sposób ważny zawrzeć w formie dokumentowej. Wymagana jest bowiem forma pisemna. Takie wypadki wynikają albo z przepisów prawa, albo z naszych wcześniejszych ustaleń z danym kontrahentem. W takich sytuacjach nie możemy zawrzeć umowy za pośrednictwem na przykład wiadomości e-mail. Taka umowa będzie bowiem nieważna. Jakich umów nie możemy w sposób ważny zawrzeć w formie dokumentowej? Przede wszystkim będzie to umowa leasingu, dla której wymagana jest forma pisemna pod rygorem nieważności. Będzie to umowa sprzedaży nieruchomości, dla której formą właściwą jest forma aktu notarialnego. Taką umowę zawieramy u notariusza. Czy też chyba najczęściej spotykane w świecie umów I T przeniesienie autorskich praw majątkowych. Generalnie zawarcie takiej umowy o przeniesienie autorskich praw majątkowych, na przykład do programu komputerowego, wyłącznie za pomocą wiadomości e-mail, czy nawet za pomocą skanów takiej umowy przesłanych sobie drogą elektroniczną, będzie niestety niewystarczające. Prawa majątkowe autorskie nie zostaną przeniesione na mocy takiej umowy. To znaczy, że zostają przy twórcy bądź przy innym sprzedawcy oprogramowania. Wyczulam na ten przypadek tak szczególnie, ponieważ niestety nie należą do rzadkości takie sytuacje, kiedy zawieramy umowę dotyczącą zlecenia komuś przygotowania na naszą rzecz jakiegoś programu komputerowego. Wszystkie ustalenia lądują w mailu, zawieramy jakąś umowę, nawet podpisujemy ją, ale wysyłamy sobie tylko skany. I ostatecznie nie dochodzi do ważnego przeniesienia autorskich praw majątkowych do tego oprogramowania. I niestety w takiej sytuacji po kilku latach może okazać się, że dystrybuujemy oprogramowanie, do którego tak naprawdę nie mamy autorskich praw majątkowych. Druga grupa sytuacji, kiedy nie zawrzemy w sposób ważny umowy przez internet, to sytuacje, kiedy uprzednio sami tak postanowimy z kontrahentem.
Wiele osób korzysta z różnych wzorów umów i bardzo często znajdują się tam takie klauzule, że wszelkie zmiany niniejszej umowy wymagają zachowania formy pisemnej pod rygorem nieważności. W takim przypadku zawieramy umowę co do formy zmian tej umowy. Inaczej mówiąc, niezachowanie zastrzeżonej przez nas formy może doprowadzić do nieważności dokonanej zmiany. Żeby uchronić się przed takimi niespodziankami, przed takimi sporami, najlepiej wpisać do umowy klauzulę dotyczącą zmiany tej umowy w formie dokumentowej. Na przykład wszelkie zmiany tej umowy wymagają dla swej ważności zachowania formy dokumentowej. Reasumując, wiele umów możemy zawierać przez internet, możemy zawierać mailem, zwłaszcza dotyczy to tych najpopularniejszych rodzajów umów, tak jak umowy o dzieło czy umowy o świadczenie usług. Musimy jednak w tym zakresie uważać na wyjątki wynikające z przepisów prawa bądź na nasze wcześniejsze ustalenia z danym kontrahentem. Mam nadzieję, że udało mi się w sposób przejrzysty wyjaśnić wszystkie wątpliwości na tym polu, a jeżeli tak, to możemy przejść do kolejnego pytania w tytule filmu, to znaczy, co to są te podpisy elektroniczne i jakie mają one znaczenie w kontekście naszych wcześniejszych rozważań. Ma to dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pojęcie podpisu elektronicznego zdefiniowane w prawie unijnym wiąże się z pojęciem formy elektronicznej zdefiniowanej w naszych polskich przepisach. Przy czym musimy pamiętać o tym, że forma elektroniczna to coś innego niż podpis elektroniczny. Jeżeli zawrzemy umowę w formie elektronicznej, to tak jakbyśmy zawarli ją na piśmie, własnoręcznie podpisując. Oznacza to, że zawarcie umowy w formie elektronicznej usuwa nam wszystkie przeszkody, o których mówiliśmy sobie wcześniej na gruncie formy dokumentowej i zawierania umów za pomocą maila. Nawet więc jeśli przepisy wymagają od nas zawarcia umowy w formie pisemnej, to zawarcie takiej umowy w formie elektronicznej spowoduje, że ta umowa jest ważna. Inaczej mówiąc, możemy zawrzeć przykładowo umowę o przeniesieniu autorskich praw majątkowych w formie elektronicznej i taka umowa będzie ważna. W przeciwieństwie do sytuacji, gdy taką umowę zawrzemy na przykład za pomocą zwykłego maila. Z formą elektroniczną uzyskujemy więc moc i potęgę zawierania umów przez internet, tak jakbyśmy zawierali je na piśmie.
Jakie więc trzeba spełnić warunki, żeby zawrzeć umowę w formie elektronicznej? Powtórzę to jeszcze raz, aż do bólu, zwykły e-mail nie wystarczy. Forma elektroniczna polega na złożeniu oświadczenia w formie elektronicznej i opatrzeniu go kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Musimy więc mieć specjalny podpis kwalifikowany, podpis elektroniczny. To wyrażenie kwalifikowany podpis elektroniczny jest bardzo ważne. Mamy takie unijne rozporządzenie E I D A S, zgodnie z którym kwalifikowany podpis elektroniczny to coś innego niż podpis elektroniczny. Taki zwykły podpis elektroniczny nie pozwala nam na zachowanie wymogów formy elektronicznej, lecz tylko formy dokumentowej. Tak, nie przesłyszeliście się. Złożenie podpisu elektronicznego, czyli na przykład wpisanie swojego imienia i nazwiska do jakiegoś dokumentu, który następnie wyślemy mailem, nie pozwala na zachowanie wymogu formy elektronicznej. Żeby bowiem zachować wymogi formy elektronicznej, to oświadczenie woli musimy podpisać tym kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Czym jest więc ten kwalifikowany podpis elektroniczny? Jest to podpis elektroniczny, który ma moc taką jak podpis własnoręczny. Żeby dysponować kwalifikowanym podpisem elektronicznym, musimy go kupić u certyfikowanego dostawcy. Listę tych dostawców możemy znaleźć na stronie internetowej Narodowego Centrum Certyfikacji, na przykład Szafir albo Certum. I tutaj bardzo ważna uwaga, zapamiętajmy, kwalifikowany podpis elektroniczny to nie jest profil zaufany. Podsumowując, jeżeli zakupimy kwalifikowany podpis elektroniczny, wówczas przy jego pomocy możemy zawierać wszystkie umowy, dla których przepisy czy nasza wcześniejsza umowa wymagają zachowania formy pisemnej, w tym zastrzeżonej pod rygorem nieważności. W konsekwencji, jeżeli umowę o przeniesieniu autorskich praw majątkowych podpiszemy przy pomocy kwalifikowanego podpisu elektronicznego, to taka umowa będzie ważna. W przeciwieństwie do sytuacji, gdy taką umowę przyślemy sobie za pomocą zwykłego maila. I na koniec bonus, kilka słów o platformach do zawierania umów, których całkiem sporo znajdziemy w internecie. Są one promowane jako wygodne narzędzia do szybkiego, łatwego zawierania umów oraz zarządzania tymi umowami. Chodzi mi tutaj o takie rozwiązania jak na przykład DocuSign, Adobe Sign czy Autenti. Za ich pomocą możemy oczywiście zawrzeć w sposób ważny umowę w formie dokumentowej. Jednak czy możemy zawrzeć taką umowę w formie elektronicznej?
Tutaj musimy szczególnie uważać, ponieważ komunikaty potrafią być bardzo mylące. Żeby zawrzeć umowę w formie elektronicznej, dane narzędzie musi umożliwiać jej podpisanie za pomocą kwalifikowanego podpisu elektronicznego. Sam podpis elektroniczny, tak jak mówiliśmy sobie przed chwilą, będzie niewystarczający. Tak więc za pomocą tych narzędzi będzie można zawierać ważne umowy w formie dokumentowej, ale przy pomocy tylko niektórych z nich będzie można zawierać umowy w formie elektronicznej. Uff, to tyle na dzisiaj. Temat trudny, ale życiowy. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać Ci kilka ciekawych informacji na temat tego, kiedy warto zawierać umowę przez internet, a kiedy trzeba na to uważać. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci za poświęcenie czasu, za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Ci się spodobał. Będę się bardzo cieszyć, jeśli polubisz ten filmik, zostawisz łapkę w górę. Mam też nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Do zobaczenia.